Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj razem z Bigosiarą, przywitaj się,
Siema.
będziemy robić Skybase'a, kolejnego już na moim kanale, ze względu na to, że tamten no, nie do końca wyszedł tak, jak chcieliśmy, bo nas skolapsowali, ale nie był najgorszy. Chociaż chcieliśmy zrobić powtórkę, żeby wyszedł, dlatego teraz zrobimy kolejną rundę. I oczywiście myślę, że polecimy na to zawsze miejsce, na to miejsce co zawsze, czyli tutaj. Tam ktoś wżera sobie jakąś kanapeczkę. O, makarena! Zatańcz makarenę z nim.
Czekaj.
I to jest taniec. Czekaj, bo mi się... Okej. Teraz mogą być ryby brachole. Dobra, idziemy w takim razie tam. I jak będzie młotek, to będzie najlepiej. Bo z młotkiem będziemy mogli spaść. No ale obok też nie będzie najgorszy, bo obok koziołkujący kin to też można sortować od upadku. A z doświadczenia wiemy, że nie wolno go używać. Ze względu na to, że inaczej on może skolapsować. A ty gdzie lecisz od razu po matce, czy najpierw lecisz po...
Po broń, a potem macy.
Dobra. Ja myślę, że też tak zrobię. Żeby móc się bronić w ewentualnym zagrożeniu.
Aha. Zostawcie lajka i suba.
To pomoże nam w rozwoju kanału, co spowoduje...
Będzie miło
No, to po prostu spowoduje, że bardziej będzie chciało nam się nagrywać, to dotrze do większej publiczności. Udostępniajcie znajomym. To zawsze jest, wiecie, 1% do naszej społeczności.
Aha.
A w ogóle to mam SMG-ka.
Mam młotek.
O, to dobrze, że masz młotek.
Aha.
Idealnie. Do spadania jak najbardziej.
Aha, ja już idę zbierać.
Ja szukam jeszcze broni, jeszcze się poleczę troszeczkę, uleczę się.
Jeżeli zostawicie lajka i subka, będzie miło z naszej strony i napiszcie
Z waszej strony.
I napiszcie w komentarzu
Bigos.
nie.
A co?
Ryba.
Ryba. Niech będzie, bo dzisiaj jesteśmy rybowa ekipa.
Bo dzisiaj mamy skina ryby. No.
O, tutaj mam tego siorba.
I Kuba przyniesie serduszko wam.
Dokładnie tak zrobię. To już byłem w tym domku. Dobra, to teraz tylko macy zbierać. Tego się chyba nie da, czy się da?
O, mam kolejny poziom.
Nie da się.
No to dobrze. Ja nie biorę bota, bo to zawsze jak biorę, to po prostu on ginie w burzy.
No.
Bo coś powoduje po prostu, że my po prostu siedzimy w burzy.
To jest po prostu marnowanie złota.
No, a tak naprawdę to się może wydać na zamianę perków, czy właśnie na kupowanie obłoku. Zresztą i tak nie kupię bota, bo mam tylko 12 złota.
Aha.
Bota złota.
No ja mam... Ja też, bo mi brakuje 5.
No ty to chociaż dozbierasz. Ja nie sądzę, żebym dozbierał w tym meczu tyle aż.
Ty. Zbierasz.
Lecę tutaj teraz szybko na górę po kamienia jeszcze. Wylosuję za darmo. Kosiarz. Jak będą jakieś krzaki, to wezmę sobie wtedy z nich krzakową bombę i już. Tutaj jest trochę kamienia. Ja pójdę po ten obłok Kinto, co tam jest. Na razie tylko pozbieram trochę. A dobra, tutaj się już nie da zebrać kamienia, to lecę. Motorówką najlepiej. Chociaż nie sądzę. Motorówka może się nie nadać. Dobra, ja już idę po ten obłok. A jak u ciebie?
Aha. Normalnie. Zbieram se macy.
Ja tam, że kiedyś były właśnie takie misje, żeby otwierać te butelki.
Jakie?
No to właśnie z Kamehamehą.
A!
To wyrzucę, dobra. Mam już potrzebne rzeczy.
Ej, typek jakiś chce lecieć, ja go zaraz ten.
Dobra, bo ty jesteś trochę daleko, to ja rzeczywiście już zbliżę. Ach, no tak, te drzewa. Może kiedyś, jak będziecie chcieli, to uda nam się zrobić coś takiego, że będziecie widzieli dwa ekrany. Nieprawdaż?
Jaki duch! Kurczak mnie zabił.
Aha, ale tak naprawdę to
Znaczy, no typ. On ma wszystkie moje macy.
jakbyście chcieli, to kiedyś możemy zrobić taki odcinek z połączonymi ekranami.
Nie wiem jak. Z Kamehamechy!
Ale ja nie wiem, gdzie on jest dokładnie.
No w tym.
Niech on będzie w trakcie odradzania.
No.
Ja widzę go, więc będę wiedział, gdzie celować.
Bo on mnie zabił.
Ha! No nie.
Aha!
I H się nie udała.
No nie. No nienawidzę tej pompy, on mnie zabił z pistoleta.
Aha!
Dobra, robimy drugie podejście, myślę. To zaraz się zobaczymy. Zobaczcie, jakiego mam słodkiego bobaska na plecach. Mały rybny paluch. Nawet jaką ma piękną grzywę po ojcu, który jest łysy.
Ciekawe, jakbym zjadła mu jednego palucha.
<laughs> Nie no, nie mów tak nawet.
<laughs>
Dobra, lecimy tam. Dobra. To jest bardzo dobry pomysł, żeby zrobić drugie podejście na Skybase'a. Tam to się niestety nie udało, bo ja po prostu nienawidzę strzelać z tamtej pompy. Ona ma za mały znacznik. Ja potrzebuję pompy, która ma duży znacznik. Bo wtedy można strzelać.
Aha, masz chyba duży znacznik.
Mhm.
Taki wiecie, taki mega duży, a nie taki mały.
Bo ten jest taki mini, mini jak te dziecko. Gdzie ono zniknęło? Dziecko z moich pleców zniknęło. Co ono spadło?
Zjadłam je, zjadłam je.
No mam nadzieję, że potem je... O, już je... O, dobra, jednak zniknęło znowu. Mam nadzieję, że zaraz je odstawisz na miejsce.
Nie.
Jak to nie?
No już dawno odstawiłam.
O, mam już na plecach, ale wiesz, to ryba, to się umyła.
Takie brudne one.
No tak, bo ryby same się liżą, tak. Ta jest wyjątkowa, to jest moje dziecko.
Ryby są mądre.
Dokładnie, one stworzą drugą cywilizację. Ale dobra, zbieramy macy szybko.
Aha.
Nie no, jakiś wilk. Dobra, chodź tu, wilku.
Nie ma skrzyni.
Bo ja otworzyłem.
Aha, co było?
No właściwie to tylko Excalibur. Tutaj nie ma nic konkretnego. Jak będzie miał pompę, to ja bym poprosił.
Dobra, skillofa. Aha, ma. Uff.
Dobra. Widzimy się właśnie teraz i ja myślę, że to się nie uda. My nie mamy maców.
Czemu?
Trzeba zbierać macy.
A no to zbieraj.
No właśnie szukam kamienia, tamten był nie ten.
Bo będziemy robić trzecią próbę. A ja bym tego nie chciała.
No. Ja też. A dlaczego?
O, i zapraszam jeszcze na... Nie wiem.
A dlaczego byś nie chciała?
Nie wiem.
Mhm.
No bo za dużo tych prób. Jeszcze zapraszamy bo jedno nagraliśmy jeszcze odcinek z jeszcze jednego Skybase'a, pierwszego.
I też właśnie tam zapraszamy. Tam było już lepiej, bo tam chociaż było pierwsze miejsce. Tutaj no aż tak nam nie wyszło.
No.
Ja sobie biorę zero szans.
No Skybase nie był aż tak udany, ale dobrze wyszedł.
Ale cała runda, myślę, była bardzo dobra.
Aha. Mi też się podobała.
Ile masz maców?
O, no nie aż tak dużo, bo otwieram skrzynkę.
Ja mam 500.
Teraz 200.
Nie jest źle. Mogło być gorzej.
Przepraszam, jak się nie uda Skybase.
My czasami mamy takie coś, że już mamy 4000 matsów razem zebranych i nagle stwierdzamy, że no w sumie to nie będziemy robić tego Skybase'a, bo to nie ma sensu.
To jest za późno na przykład.
Kiedy jest za mała strefa, się już po prostu nie da, no. Bo ludzie po prostu są z każdej strony. A to jest złe. Ja tutaj mam beczki beczunie.
Aha.
Rozwaliłem. Mam nadzieję, że w końcu mi się ta misja wykona. Zobaczę w sumie sobie.
Oparap.
Gdzie ta w ogóle misja była?
Ty, my robimy Skybase, a nie misję.
Ja wiem, tylko chciałem zobaczyć, bo rozwaliłem właśnie teraz te beczki. I myślałem, że może się misja zrobiła, ale nie potrafię jej znaleźć. A teraz ile masz maców?
Tak z 700.
No to też dobrze.
No.
Pamiętajcie o tym, aby zajrzeć na kanał Zuzinka It.
Aha.
Tam może jest teraz przestój, ale będzie się pojawiać na moim kanale, ze względu na to, że trochę ciężko jest nagrywać bez motywacji, dlatego na razie będzie u nas, a jak będziecie pisać pod komentarzami chcemy powrotu Zuzinki It, to po prostu uda jej się wrócić. Trzeba nazbierać sił.
Aha.
Ja tutaj mam skrzynkę.
Dobra.
Demery nie biorę. Wolę Excalibera.
Aha. Ja też nie biorę.
Mam już 1100 maców. No już 1200.
Okej. Dobra, leczenie.
Leczenie się przyda na Skybase'a. Mam dopiero jedną apteczkę.
No.
Tego się nie da.
To tu masz jeszcze dwie.
Mam młotek.
No ok.
Bierzesz tego Excalibera, czy nie?
Nie.
No to nie będziemy go brać.
Jeszcze z chęcią, jak nas zaprosicie do znajomych i będziecie chcieli zagrać, no to przyjmiemy.
Bo to będzie też
Zapraszajcie nas do znajomych.
bardzo miłe z waszej strony, że chcecie z nami zagrać. Pamiętajcie, że możemy z wami nakręcić odcinek.
Aha.
Odcinki też z wami będą, mam nadzieję, przyjemne.
No. No.
Tutaj teraz drzewo sobie zbiorę.
My z chęcią zagramy z wami.
A ty teraz co robisz? Leczenie zbierasz matsy? Czy coś konkretnego bardziej?
Nie, macy, macy.
Okej. Ja też matsy. Mam już 1300, nie, 500. 1500. Jak się doda, to pewnie tak.
W tym sezonie w ogóle w tam rozdziale była piła.
No była, to było tam u Kyla takiego. Ta postać się nazywa Kyle.
No, Kyle, Kyle.
I to było najpierw gdzieś w środku mapy ten Kyle był na trucinowym tartaku, a potem był tam na samej górze. W śniegu tam był.
Aha.
Trochę go nie dopasowali, bo to było tam na samej górze, tam zimno było, a on w koszuli drwala tam był. Ale dobrze pasowało chociaż z tym drwalem, że piła, drwal, drzewa, no pasuje. Nie wiem, czy tobie też, i wy też napiszcie w komentarzach, czy wam też się kojarzy drwal z taką czerwoną koszulą, czy nie. A tobie jak się wydaje?
Nie.
Jak to sobie wyobrażasz?
Znaczy, no tak.
A na przykład mechanika? Jak sobie wyobrażasz?
Ej, czekaj, drwal, wiesz, z czym mi się kojarzy?
Z burgerem z McDonalda.
Tak.
<laughs> A mechanik mi się kojarzy z taką niebieską koszulą.
No mi taką granatową.
No, taka właśnie ciemna, no.
A czekaj, a farmer z taką kratkowaną.
Taką, albo taką zieloną.
No. Nie wiem czemu.
No wiesz, takie są po prostu, to się nazywa stereotyp.
No. O, mam 2000 już.
Tak po prostu jest. Ja zobaczę. Ja też mam 2000.
To budujemy?
To co? To zaczynamy? Zobaczmy jeszcze, gdzie jest strefa.
No. O nie, to chodź, wychodzimy z strefy.
Chodźmy tam może.
Ej, a kolejna strefa jest, czekaj, zaraz zaznaczę.
Dobra?
Ej, kamień!
Kinga typy. Kinga typy.
Coś na kamieniu.
Typy tam są. Idą do nas.
No to chodź, nawalamy. Będą macy.
Poleciał obłokiem. Mają razem obłoki, więc dobrze byłoby ich zabić. Co nie?
Aha.
Dobra, uciekli.
A, dobra.
Jak uciekli, to uciekli. Dobra.
To chodź, idziemy. Jak coś, my jesteśmy w kolejnej strefie, więc wiesz, gdzie musimy iść? Tu.
Okej, czyli tam. Ale nie, bo teraz ludzie będą przychodzić z Cytadeli, rynku i zabezpieczonej zatoki. Lepiej tam, gdzie ja, bo tam też jest obłok. Dobra?
Nie.
No dobra, to dobra, to tam idźmy.
Tutaj.
Tylko wiesz, oni będą z trzech miast tam przychodzić.
Bo ja mam synoptyka i teraz wyszliśmy już poza kolejnej strefy.
Dobra, ale wiesz, o co chodzi, że po prostu mam nadzieję, że wy widzowie też wiecie, że ludzie będą przychodzić z trzech miast właśnie w to miejsce. Więc będziemy okrążeni i tak nas skolapsują.
Ej, odpychniesz mnie, proszę.
Odepchnę cię jak najbardziej. Proszę.
O, plecy masz!
Nie na długo.
He.
Ale dziękuję za informację. Nawet się nie będę obracał, bo nie będę na nich tracił czasu. Moje dziecko jest najważniejsze. Rzeczywiście strzelają. Do ciebie też.
Chyba Skybase jest najważniejsza, nie paluch rybny.
No wiesz, ja jestem też rybnym paluchem, więc ja też jestem ważny, bo beze mnie nie będzie Skybase'a.
Ta, czemu?
Bo nie będziemy mieli maców też. Chociaż ty też masz dużo maców, mam nadzieję.
Aha. Chodź. Tu z Cytadeli.
No właśnie, mówiłem ci, że z każdej strony będą przychodzić. Możemy zacząć na najwyższym punkcie Cytadeli, jak chcesz. Na górze.
Aha. Ja naszykuję tu fajne...
A tobie jak się wydaje?
Ej, patrz, w ogóle popatrzcie, jak warto budować.
No, bo to jest bardzo fajny sposób.
Czekajcie.
Żeśmy go zobaczyli, jak ktoś budował Skybase'a.
O. Zaraz zobaczycie. Znaczy, no ja też to już dawno wiedziałam, ale mało razy to używałam.
Ja to właśnie ostatnio zobaczyłem, jak grałem rundę razem z Bigosiarą. Swoją drogą bardzo to była fajna runda, no ale przegraliśmy. O, to są splesze, to ja sobie wezmę je.
No cóż. Tutaj.
Bierzemy to, czy nie?
Ej, w sumie przyda się, ja wezmę.
Dobra, bo ja mam jedną, więc ty możesz wziąć drugą. Tutaj też jest, ale ona jest trochę bardziej uproszczona.
Ej, szybko.
No to zaczynamy chyba. Dobra?
Tutaj.
Zobaczcie, takie coś się robi. I to jest co prawda według mnie mało oszczędności jest, dlatego że budujemy się ciągle w górę, a potem w bok, a tak to budujemy się na ukos, co powoduje normalne takie ten, tylko że tutaj no wiecie, po prostu bardziej zjawiskowo to wygląda. Bo taki zwykły skybase jest nudniejszy w przeciwieństwie do tego, że się takie właśnie szlaczki buduje. Nieprawdaż?
Aha.
Podejdź, to ja nas uleczę. Dobra.
Nie.
Chodźmy. Bo burza biegnie.
Chyba zapyla.
Szybciej niż ja. No może.
To wrócimy chyba do was, jak będziemy troszeczkę dalej zbudowani. Zobaczcie, widzowie, co my żeśmy zrobili. Właśnie Bigosiara, zobaczcie, ona skakała, w sensie ona szła i niechcący skoczyła i spadła na dół, bo tutaj się nie da spaść, jeszcze do tego jest barierka, więc to jest nawet mądre.
Mhm. No, polecamy to.
Bo tak to po prostu spadasz i giniesz, a tutaj jest mądrzej.
No, patrzcie, o, i patrz.
I się zatrzymujesz nawet jeśli.
Tylko że tutaj jest jeszcze barierka taka.
Bardzo takie bezpieczne budowanie się.
No. Dobra, zaraz jesteśmy na najwyższym.
Zaraz będziemy chyba najwyżej, no.
O, i tutaj nie ma...
To w sumie dość fajnie.
Znowu!
<gasps> O dobra, już bym spadł.
Dobra, idziemy.
Idźmy, bo już burza biegnie. No w sumie nie tak daleko.
O, tak bardzo wolno.
No.
Patrz.
Dobra, chodźmy.
Ty, to jest marnowanie maców, Kuba.
No, niech będzie. Jak tak to uznajesz, to dobra.
Automatycznie. Dasz drewno? Wykorzystajmy najpierw drewno.
Na razie masz tyle, mam jeszcze 300. Dobra, jeszcze chwilka.
Mhm.
To w sumie zróbmy cięcie i zaraz będziemy.
No, jak będziemy na najwyższym.
Jesteśmy już. Jak będziemy na najwyższym, to będzie dobrze, bo chociaż mam nadzieję, że nas nie zobaczą. Bo teraz, widzowie, możemy zauważyć zjawisko spirali. Wcześniej Bigosiara spadała. Przed chwilą znowu.
A ja się podźwignęłam.
Tak, bo ona miała lotnię i spadła po prostu piętro niżej. Całe szczęście.
Czekajcie, bo to jest drop. Nie, on chyba jest na dole już. O nie, on jest na dole.
Tak to może byśmy wam pokazali, jak się zabiera to.
Dobra, to jest maksymalna. Tak, maksymalna. No normalnie się zabiera.
Nie kolapsuj. Naprawdę? Dobra, było na szczęście się nie zabiliśmy.
Czekaj, czekaj chwila. Czekaj, zobaczcie, gdzie jest maksymalna. O, to czekaj.
I idziemy po prostu. Burza zaraz będzie gonić, więc chodźmy. Chcesz więcej drewna?
Ej, wykorzystaj swoją medmgiełkę na mnie.
A ty nie masz?
Medmgiełka. Znaczy, no mam, ale wykorzystajmy najpierw twoją, a potem moją.
A dlaczego moją?
Albo każdy ma swoją.
No, też tak myślę. A ile ty masz mgiełki jeszcze?
110.
Ja mam 105.
Co? Ja słyszałem, że spadnę, bo miałam małego laga.
Spadamy.
To oni skolapsowali?
Tak. To jest kolejny Skybase, który niestety się nie udaje.
Nie, nie, jestem na górze, jestem na górze. Jestem na górze.
No ja niestety nie, bo spadłem. Jak chcesz, to może być sama tam.
To ja sama. To ja sama.
Nie, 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 zejdź do mnie, bo ja mam typów.
Ale jak mam zejść? Ja zginę.
Masz lotnika.
Aha.
I po prostu na samym dole już użyj tego, dobra?
Aha. Ja robię Skybase'a. Albo dobra.
Ja dostaję od typów. Pomóż.
Zginę!
To chyba ja. No dobra, <laughs> no nie wyszło nam.
Aha. Skybase nieudany.
Czwarte miejsce.
Próbujemy jeszcze raz.
Myślę, że raczej nie. Chociaż pójdźmy do lobby i zaraz zobaczymy.
Nie.
Ustaliliśmy, że kończymy ze względu na długość filmu. Trochę długo. Mam nadzieję, że wytrwacie do tego momentu. Jak dotrwacie, to napiszcie w komentarzu rybny paluch. Więc macie do napisania ryba i rybny paluch. I tym rybnym jakże akcentem chciałbym zakończyć ten rybny odcinek ze Skybase'a, który niestety się nie udał. Cześć!
Rybne pa.